Witam Cię. Jedna lekcja, która może naprawdę odmienić Twoje kontakty z kobietami. To Cię może zaskoczyć, zwłaszcza że wielu z Was jest przygotowana na to, żeby coś zrobić od razu, jak kobieta odmawia, czy kończy relację, żeby jakoś zareagować na to, co mówi kobieta, czy na to, jak się zachowuje. Natomiast czasami najlepsza rada brzmi: nic nie robić. Być totalnie obojętnym na to, co ona mówi. Zaskoczyło Cię to? Ale zobacz, że to wszystko ma naturalne konsekwencje. Kobiety przez całe życie szukają atencji, szczególnie te niedowartościowane. Kupują nowe ciuchy, nowe kosmetyki. Jak byłeś z kobietą w związku, piękną, atrakcyjną, to pewnie zauważyłeś, że ona cały czas wydawała dużo pieniędzy na jakieś nowe zegarki, bransoletki, może kupowała cały czas nowe spódniczki. Byłeś zaskoczony, bo ty jako facet tam masz, nie wiem, no, kilkanaście koszulek, spodnie. Jakoś nie robisz z tego wielkiej filozofii. Natomiast kobieta zawsze musiała być ubrana najmodniej i często najfajniej. Oczywiście, no, trafiają się dziewczyny bardziej skromne, niemniej jednak część kobiet lubi się po prostu stroić, więc to jest sygnał, że one szukają atencji. I teraz tak, jeśli ty jesteś facetem, który jest obojętny na jej testy, wymówki, to ona podświadomie czuje, że nie jest dla ciebie wystarczająco piękna i atrakcyjna. I oczywiście kobiety bardzo szybko, łatwo potrafią to odczytać. Sam kiedyś pamiętam, przyjechałem do pewnej dziewczyny, którą poznałem na ulicy, pocałowałem się z nią, no i tam dochodziło do takich pieszczot, ale powiedziałem jej, wiesz co, chce mi się spać i idę spać. I poszedłem spać, potem wstaję rano, a ta koleżanka narzeka, jak to poszedłeś spać, ja ci się chyba nie podobam. I taka oczywiście litania, jaki to ja jestem niedobry. Widzisz, wtedy mi się wydawało, że to jest coś złego, te jej komentarze. Natomiast z perspektywy czasu nieświadomie zastosowałem pewną technikę, dzięki której ta kobieta o wiele bardziej się zaangażowała w relację. I ty też możesz dokładnie tak samo. Widzisz, jeśli odbierasz kobiecie uwagę, to ona się czuje bezradna, nie może nawet cię zmanipulować, nie może cieszyć się tym, że ją podrywasz, ona cię odrzuca. Po prostu jest bezradna. I teraz, co się dzieje w momencie, kiedy ty poznajesz nowo e, zapoznaną laskę? Kiedy spotykasz się z nowo zapoznaną laską, może tak, yy, i ona ci mówi, że nie ma czasu, a ty jej mówisz, okej, i tego nie komentujesz. Ona jest zaskoczona, bo większość facetów z tym dyskutuje, jakiś kolejny facet jej proponuje spotkanie, a ty nie robisz nic. I potem ona siedzi i myśli, Dlaczego on mi tak powiedział? No i właśnie, i to wszystko powoduje, że ona sama o wiele bardziej angażuje się w relacje, bo zaczyna się zastanawiać nad tym, tak? Wchodzi w proces myślowy. A co by było, gdybym się zgodziła na przykład, nie? Więc kobiety nie są, szczególnie te atrakcyjne, przyzwyczajone do tego, że ktoś je olewa. Oczywiście to wszystko musi mieć swój umiar, bo jeśli ty za każdym razem będziesz lasce pisał nie mam czasu albo olewał to, co ona mówi, no to ona się zmęczy, pozna kolejnego faceta, który jej tam zapewni chociaż minimum atencji. Dlatego warto dbać o to, żeby zapewnić właśnie tej kobiecie chociaż to minimum atencji i ona też wtedy będzie dużo lepiej reagować. Natomiast co do zasady, jest takie dobre powiedzenie, że fochy, pretensje kobiet trzeba po prostu olewać. Jak ty wchodzisz z tym w dyskusję, jak ty próbujesz jej to uzasadniać, jak ty próbujesz jej to tłumaczyć, przegrasz i potem jeszcze się okaże, że ona cię obwinia za całą sytuację, że to przez ciebie tak się stało, że się nie spotykacie, że ona cię już nie lubi. Także wyciągnij z tego wnioski. Nie martw się tak bardzo tym, co ona powie, natomiast jak ci nie mówi tego, co ty chcesz usłyszeć, po prostu danego dnia przestań z nią rozmawiać, pisać i sam zauważysz, jak bardzo szybko poprawia się wasza relacja i zdolność do zaangażowania kobiety w znajomość. To jest wprost niesamowite i każdemu z was to polecam. Zobaczysz bardzo dobre efekty, rezultaty, wykorzystując tego typu wiedzę. Dlatego warto od tego zacząć, warto wdrożyć te rady, bo myślę, że będziesz naprawdę zaskoczony efektami, rezultatami, a kobieta sama o wiele lepiej, o wiele bardziej będzie po prostu na ciebie reagować. Nie czuj, że coś musisz, nie czuj, że musisz jakoś nawet skomentować to, co ona mówi. Często mili faceci wszystko chcą komentować, wszystko jej usprawiedliwiać. Nie musisz nic. Jak to zrozumiesz i masz praktykę z kobietami, uwierz mi, pojawią się dużo lepsze efekty, rezultaty i kobiety zaczną też na ciebie znacznie lepiej reagować, bo ty nie będziesz się przejmował tym, co ona mówi, nie będziesz po prostu się wkręcał w jej wymówki i zastanawiał, dlaczego nie jesteś dla niej wystarczająco dobry, tylko jej powiesz, słuchaj, no jak nie masz czasu, rozumiem i tyle. Bez komentarza, albo nawet nie odpisujesz na takiego es em es a. I wtedy cała magia zaczyna się dziać. I jak to zrozumiesz, jak to przepraktykujesz, no to myślę, że będziesz naprawdę też zaskoczony efektami. Także zacznij od tego, przemyśl to wszystko, wyciągnij z tego wnioski. Natomiast jak chcesz się więcej dowiedzieć, zawsze też możesz do mnie napisać na maila, podesłać mi swój numer telefonu. Pomogę Ci krok po kroku, zrozumiesz o wiele więcej. Frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l w sprawie szkoleń, konsultacji, jeśli chcesz, żebym Ci pomógł z dziewczyną, tu się możesz zgłosić. A do dzisiaj do północy cztery moje kursy, przedłużyłem promocję dziewięćdziesiąt procent taniej do dzisiaj do północy. Polecam, praktycznie za bezcen.
Oddaję cztery materiały, pobierz sobie, a będziesz bardzo, bardzo zadowolony z efektów. Promocja kropka uwodzenie w dzień kropka p l. Dzisiaj ostatecznie o północy skasuję tą stronę, a materiały naprawdę bardzo wartościowe. Warto od tego zacząć swoją przygodę z kobietami. Zobaczysz niesamowite efekty, rezultaty. Polecam, bo to działa.